Po cudownym rozmnożeniu chleba na pustkowiu Pan Jezus przeszedł do kolejnego, największego cudu, jakim miał być cud eucharystyczny. Ponieważ ciało Syna Człowieczego i chleb, który zstępuje z nieba, rzeczywiście jest rzeczywistością cudowną, nie było łatwo mówić Jezusowi o Eucharystii, a słuchaczom jeszcze trudniej było tego wszystkiego słuchać, bo spożywanie ciała ludzkiego nie mieściło się w głowie nikomu. Kiedy Jezus dokończył całej katechezy eucharystycznej, wielu spośród Jego uczniów odeszło od Niego. My żyjemy w czasach, kiedy Eucharystia jest różnie odbierana. Jedni wyrzekli się jej na stałe, inni może na jakiś czas, ale wielu z nas trwa i nie ma większego problemu z przyjmowaniem tej prawdy, bo rodzimy się w środowiskach chrześcijańskich, mamy pierwszą komunię świętą, chodzimy do spowiedzi, przyjmujemy komunię świętą. Dla nas jest to coś niemalże oczywistego. Inaczej było za czasów Pana Jezusa. Święty Tomasz z Akwinu powiedział o Eucharystii, że jest to szczególny pokarm, dlatego że zawsze, kiedy człowiek spożywa, spożywa cokolwiek, to po to, aby umacniać w sobie siły fizyczne i pokarm jest przemieniany w człowieka, natomiast chleb eucharystyczny jest takim pokarmem, który przemienia człowieka w Chrystusa. Ta przemiana w Chrystusa, ona jest wpisana w rozwój naszego życia duchowego, bo kiedy walczymy z Bożą pomocą o cnoty, o wszelkie dobro w naszym życiu, to zauważamy, że chcielibyśmy też, aby nasze oczy były oczami Chrystusa, uszy były uszami Chrystusa, aby wszystkie nasze władze działały tak, jak działał Chrystus. I jest tylko jedna możliwość, jedno źródło dla takiej siły. To jest właśnie Eucharystia. I jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli życia w sobie, nie będziecie mieli życia wiecznego, ale także tu na ziemi nie będziecie mieli wzrostu. Dlatego chcemy przylgnąć do tych dzisiejszych słów Pana Jezusa i odnawiać w sobie wiarę i potrzebę przyjmowania ciała Syna Człowieczego.